Siemaneczko, ja jestem Danix i już za niedługo nowy sezon, a zanim on będzie, to zagramy se właśnie w gierkę i nie tylko, więc okej. Mamy tu Gem Graba i to jednego z najgorszych, ale dobra. To jest jakiś tor przeszkód, jak widzę. Właśnie, więc sobie przejdziemy ten tor przeszkód. Hmm. On jest dość łatwy właśnie i wygrywamy. Ale dobra. Ja idę przez ten już tor przeszkód. Okej. Tu się idzie. O co tu chodzi? Muszę tu przejść. Okej. No dobra. Okej. Jakieś tu powiadomienia mi wyskakiwały, ale sorry za te powiadomienia. No dobra. O nie. Edgar jakiś. To jeszcze chyba polski. Dziwne. Ale wygrywamy. I fajnie, że wygrywamy. Bo niedługo w ogóle ten nowy sezon. Zobaczymy, co tu będzie z tym nowym sezonem razem. O kurde. Dobra, wygraliśmy S. Dobra, dodatkowo dwadzieścia żetonów. Za cztery minuty nowy sezon, to jeszcze se jedną gierkę zagramy, albo nawet dwie. No, chyba ci sami tutaj są. O kurde, Jackie. Dobra, idziemy. Okej. Dobra, chyba to przegramy. Dobra, ja ich trochę ubiłem, ja tu zginę. No, zginęłem tu. Kurczę, szkoda. Słaba gierka, powiem wam. Dobra. O nie, teraz... No, sto osiemdziesiąt H P i win. No nie no. Dobra, dobra. Tu zginęłem. Ej, ale trudne to. O ja, Mortis. Mortis jest tam. Jak... Dobrze, dobra, ta Jackie będzie mnie teraz tu wkurzać, no. No, chodź Jackie, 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 Jackie.
Jaki win prosty. Skąd takie winy tu u nas? Dobra. Zwycięstwo. Ile do nowego sezonu? A, trzy minuty. To możecie suba zostawić. I w ogóle te misje już mnie pożegnają. Wszystkie. Hmm. Tak samo jak te mapki. Liga Mocy za dwie minuty. Jak będzie już takie dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, to robię screenshota. Więc okej. Sezon czwarty Power Liga. To nawet spoko, czyli to jest... Czyli Power League był w czwartym sezonie chyba. A nie piątym? Nie wiem. Chyba w czwartym sezonie albo piątym pierwszy sezon. Ale dobra. Minuta do nowego sezonu. No kurczę. Nieraz tak jest. Właśnie. Na pewno kurde moi koledzy, haha. Aha, moi koledzy mają to gdzieś. Nowy sezon, ale dobra. Tylko ja będę miał pięknego screenshota. Ale dobra. I leć. Czas leć. Minuta do screenshota. To będzie super. No szybciej. Szybciej. Jezu, nie, nie żadny ten. Jezu, to będzie piękne odliczanie. Dobra. Nowy rok. Nowy rok. Ja. Już sekundy, nie minuty. Ja. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Nawet za chwilę zamiast dziesiątek to będą jedno, jednostkowe liczby. Jezus. Mój język to już ja nie mogę. Ale dobra. Wkurzę mi się, jak to mi się nie nagra. Jak to pięknie wygląda. dwadzieścia sekund. Kurde. Ja. Szybko przygotować screenshota.
Nie tu. dziesięć, dziewięć. Dobra. Teraz screenshot. Jest! dwa, jeden. Dobra. Nowy sezon. Okej. Wróć do bieżącego sezonu. Kurde. Jesteśmy w nowym sezonie. I w ogóle nowe nagrody. Takich nie było nigdy. Tu na górze Ash. Ja. I też można przetestować Ninja Asha. Dobra, testujemy. Był odcinek sezon siódmy. Teraz sezon ósmy. Kurde. Ile ten kanał już ma miesięcy, <laughs> że takie rzeczy tu się dzieją. A kurde, no fajnie, fajnie. Dobra. Weźmy sobie też przetestujmy tą księżniczkę w ogóle Shelly. A sezon się nazywa Pewnego razu podczas zadymy. Okej. No dobra. Księżniczka Shelly. Ty, ale fajny atak. Co to za atak jest? Ult, sprawdźmy. Nie wiem, co to jest. A jakieś gwiazdki chyba. Nie wiem, ale otwórzmy pierwszą skrzynkę w nowym karnecie. A pomogą mi w tym tym razem dwa łokcie. Bum. Dwuja. Okej. Okej, dwuja. Ech. Nie wiem, o co chodzi z tą dwują. Ale niech będzie. W ogóle nowość jakaś w sklepie. O, zła królowa Pam. trzysta gemów? Yy, o co chodzi? W ogóle dawno nie było skinów za trzysta gemów. Ostatnio chyba rok temu. Dobra. Ty, ale fajny ult. A strzela nie wiem czym. No naprawdę spoko skin. Ale dobra. Poprzedni sezon Plusk Jurajski. W końcu telefon mi się nie zaciął i widzę te zdjęcie. A w ogóle to nie pytajcie, dlaczego w ogóle nie wbijałem klas.
Ale dobra. Mega fajnie. W końcu coś nowego. Może w ogóle też w edytorze map. Yy, kurde, będzie coś. Ty. Co jest animacja na wydarzeniach? Ej, ale spoko. W ogóle czy usuniemy jakąś mapę, na przykład help. Kurde, usuń się help. Dobra. Czy są jakieś nowe mapy? Jak wiadomo, nie. Ale dobra, widzowie, zobaczmy też Power Liga. Bo jest już. Ej. Fajne odznaki. Będzie czarodziej Byron. Mega fajnie. Właśnie. Więc okej. No dobra. Widzowie, dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba i łapkę i cześć.